Siema, z tej strony Tactical Chmielu, witam Was w kolejnym materiale, a w dniu dzisiejszym kilka słów na temat akcesoriów do Waszych karabinków A S G na sam początek. Także zapraszam do oglądania. Siema, witam Was ponownie. Zatem, co będziecie potrzebowali zaraz po zakupie Waszej repliki? Oczywiście mowa tutaj o replice elektrycznej. Ja mam tutaj y, Arcturusa, którego recenzję już za jakiś czas wrzucę na swój kanał i do obejrzenia filmiku z tej recenzji już teraz Was gorąco zapraszam. A więc na sam początek przede wszystkim musicie mieć źródło za, za, zasilania. W niektórych replikach jeszcze producent daje nam baterię i ła-, ładowarkę. Są to klasyczne nimchy. Te nimchy moim zdaniem, yy, i co ja rekomenduję, wyrzućcie, bo one się do niczego nie nadają. Yy, od razu przy zakupie repliki możecie, yy, często gęsto, yy, sklepy w opisach od razu mają takie zestawy i rekomendują jakąś baterię. Z reguły są to ba-, baterie, tak jak tutaj LiPo, mogą być to ba-, baterie li-, LiPo siedem przecinek cztery wolta, tysiąc sto miliamperogodzin. Jak widzicie, tu jest mała Tamiya, ale także są jedenaście przecinek jeden wolta, tysiąc sto miliamperogodzin już z T-Connectem. Ja Wam akurat, wszystko zależy od karabinka. Ja akurat we wszystkich swoich ka-, ka-, karabinkach używam tylko i wyłącznie baterii jedenaście jeden i są to jedenaście jeden wolta. Y, Z reguły jest to pojemność tysiąc dwieście, tysiąc sto, tysiąc trzysta, tysiąc czterysta pięćdziesiąt miliamperogodzin firmy Ele-, Electro River, Redoxa bądź iPower. Są to niezłe baterie, wytrzymują, dają radę. Także przede wszystkim przerzućcie się od razu po za-, po zakupie ka-, karabinka na baterię LiPo.
Teraz czym naładować taką baterię li, li, LiPo? Na pewno nie naładujecie tej ba, ba, baterii tą ładowarką, którą macie w zestawie. Jest to nic innego jak zwykły zasilacz. Ja rekomenduję od razu zakup tego oto urządzonka. Jest to y, OmniCharger, jest to ładowarka mikroprocesorowa, która naładuje Wam i przede wszystkim zabezpieczy i wydłuży ży-, żywotność Waszego LiPo. Także nie bawcie się w jakieś takie mniejsze pudełka z trzema dio-, dio-, diodami, bo to jest syf moim zdaniem. Od razu warto jest zakupić za około sto, sto, sto dwadzieścia złotych, bo tyle kosztuje taki OmniCharger. Niekoniecznie tu, tu mam akurat um, OmniChargera specny, ale są też inne. One się różnią praktycznie tylko napisami. Yy, Jest to generalnie to samo, więc rekomenduję tego typu ładowarki mikroprocesorowe. Możecie nimi na, naładować także inne og-, o-, ogniwa, inne, inne baterie, także bardzo przydatna rzecz. Ona kosztuje, tak jak już mówiłem, w granicach stu do stu dwudziestu złotych i wzwyż, ale nie bawcie się w te małe pudełka, które kosztują czterdzieści sześćdziesiąt złotych, bo to jest wyrzucenie waszych pie-, pieniążków w błoto. Co jeszcze? Na pewno będziecie potrzebowali kulki. Także od razu zaopatrzcie się w bardzo do-, dobrej jakości kulki. Ja generalnie, y, strzelam się już od wielu, wielu lat i używam kulek jeszcze jak były stare spec-, y, specny, też to la-, latało bardzo fajnie. Ale teraz, tak jak widzicie, mamy kulki specny made by B L S. B L S-y są bardzo fajne. Ja akurat wystrzegam się innych tańszych kulek, dlatego że one nie są zbyt fajne, nie są zbyt dobre jakościowo. Yy, na przykład, yy, kulki, które będą nam, na, nam rysowały lufę. Także używajcie wysokiej jakości kulek. Na pewno wystrzegajcie się tych tańszych. Wiem, że czasami kulki, yy, czasami kieszeń was i serce boli, kiedy musicie wydać kilkadziesiąt, kilkadziesiąt złotych na raz, ale na pewno z gry będziecie bardziej zadowoleni, kiedy te kulki będą wam latały przyzwoicie, niżeli te kulki, które będą la-, latały każda w inną stronę. Także dobrej jakości kulki to jest podstawa.
Co dalej? Na pewno szybkoładowarki. Ja tu mam akurat trzy rodzaje. Są to szybkoładowarki. Jedna jest mniejsza, na około dziewięćdziesiąt sto kulek. Tutaj wchodzi chyba około dwieście pięćdziesiąt bądź nawet chyba około dwieście. I tutaj mamy już taką szybkoładowarkę z, z pokrętłem, gdzie wpinamy sobie nasz ma- magazynek i tylko kręcimy i ładujemy kulki. Tu akurat mam kulki Tracera, także ja akurat mam kilka takich szybkoładowarek. Każda szybkoładowarka jest pod inną, pod inną wagę, wagę kulek, bądź tak jak tutaj, ta jest specjalnie prze, przeznaczona pod kulki Tracera, także żadne kulki mi się nie pomylą. To już sobie odłożymy. I teraz jakie akcesoria jeszcze dodatkowo? Na pewno w, ze, w zestawie z karabinkiem będziecie mieli, tak jak tutaj wi-, widać, ja sobie go wyciągnę, jeden magazynek typu high cap. Klasycznie, standardowo. No teraz już repliki, które kosztują kilka złotych więcej, mają w, ze, w, ze, w zestawie mid-capy, czyli średniej ładowności ma-, magazynki na około sto dwadzieścia kulek. Tutaj akurat jest w zestawie high cap, jakościowo dosyć fajny, sta-, standardowy high, high cap Ar-, Arcturusa. No ale z jednym magazynkiem prze, prze, przecież nie, nie będziecie biegać. Dlatego ja re-, rekomenduję do tego typu replik dodatkowe magazynki. Dodatkowe magazynki, jak widzicie, to już są wys-, wysłużone, są to pierwsze maga-, magazynki, które, yy, na, nabyłem i są to magazynki Castellana. Yy, I no one już mają z sześć siedem lat, słu-, służą mi do dnia dzisiejszego, nic z tymi magazynkami się nie dzieje, więc tak jak mówię, polecam Wam dodatkowe magazynki, jeżeli spotkacie je na rynku, ciężko je dostać, ale polecam Wam tylko i wyłącznie do, y, A R-ów, do M-ek, właśnie magazynki Castellana. Nic się z nimi nie, nie dzieje i na pewno posłużą Wam długie, długie lata. Dodatkowo możecie sobie także dokupić taki montaż na dwa magazynki. I podpinacie jeden, skończy się, wy, wypinacie, wpinacie kolejny. Także dosyć fajna rzecz. Są też sposoby januszowe, gdzie dajecie jakąś podkładkę między właśnie magazynki, tak żeby one wcho-, y, w-, wchodziły lu-, luźno, żeby nie, nie, za, nie, za, nie zakleszczały się i owijacie je zwykłą taśmą izo-, izolacyjną. Także ja akurat re-, re-, rekomenduję tego typu łączniki. Kosztują one parę złotych, około dwudziestu do trzydziestu złotych. Czasami są tańsze, jak są na jakiejś fajnej promce. Także na pewno coś takiego Wam po-, polecam. Więc mamy już generalnie cały zestaw. Mamy baterię, mamy czym ła-, ła-, ładować ba-, baterię. Przejdźmy sobie do akcesoriów. Na pewno tutaj, tak jak widzicie w zestawie, mamy przyrządy celownicze, mechaniczne, mamy szczerbinkę i mamy muszkę. Możemy to sobie za-, założyć na karabinek i z tego korzystać. Ja rzadko kiedy już teraz korzystam z przyrządów mechanicznych i jestem zwolennikiem od razu zakupu kolimatora. Także mamy kilka rodzajów kolimatorów. Ja nie będę się tutaj, e, roz-, rozwodził na ten temat. Wszystko zależy od tego, jaki kolimator, jaki celownik Wam się po-, podoba. Zakupujecie, montujecie i cieszycie się z, z gry. Na pewno jest bardzo przy, przy, przydatny. Także kolimator, dobry kolimator to jest podstawa. Także czy tego typu, czy tego typu yy, E O T E C, no to jest akurat firmy, yy, ko-, kolimator firmy Teta. Także to też Wam po-, e, pole-, e, polecę. Możecie sobie także obejrzeć kolejny mój filmik, yy, na temat właśnie ko-, kolimatorów, celowników kolimatorowych, yy, na moim kanale. Za-, e, za-, zapraszam do oglądania. Jeżeli chodzi o takie jeszcze dodatkowe akcesoria, możecie sobie za, za, założyć latarkę. Może być to latarka, tak jak ja mam tutaj, z szybkim montażem, bądź mon-, montowana na zwykłą śrubę. Ja akurat rekomenduję te, te, te które są na, szy-, na szybkich montażach, na pewno są wygodniejsze. I na pewno nie kupujcie jakichś tanich, e, latarek, dlatego że one dosyć szybko się psują i no, ta moc światła jest dosyć średnia, na pewno nie będziecie za-, zadowoleni. Ja mam tutaj, e, akurat la-, latareczkę Night Evolution, e, która za kilka tygodni będzie, e, do wygrania w kolejnym moim konkursie, na który już z tego miejsca dzisiaj Was gorąco zapraszam.
Oh my God! Wow!
Kolejną taką Rzeczą, którą możecie sobie do, dokupić, która też jest bardzo fajna, ale od razu mówię, nie kosztuje parę złotych. To jest kilkaset złotych, akurat to jest Dibal A, A dwa, też bardzo fajna rzecz, na szybkim, na, na szybkim montażu, też dosyć przydatna rzecz. Mamy tutaj latarkę oraz latarkę i la, y, laser I R. Także dosyć, dosyć fajna rzecz, dosyć fajny ga, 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 gadżet, ale może na troszeczkę później. Dodatkowo jeszcze do waszego karabinka możecie sobie zam-, za, za, zamontować dodatkowy chwyt. Chwyt przedni, nie musi to być taki sam, może być inny, który akurat będzie Wam le-, leżał, bądź za-, zamontować sobie, jeżeli nie macie tutaj magwella, możecie zamontować sobie taki dodatkowy magwell, który na pewno będzie, yy, na pewno be-, be-, będzie spełniał swoją rolę. Także jak sami widzicie, na sam początek tych takich gadżetów jest, jest kilka. Na pewno na sam początek, co ja rekomenduję, jest to przerzucenie się od razu na baterię li-, LiPo do baterii LiPo ładowarka mikroprocesorowa tylko i wyłącznie. Dodatkowo kolimator, szybko ładowarka, oczywiście zapas kompozytu i dodatkowe magazynki. Ile tych, ile tych ma-, ma-, magazynków, to już od Was będzie zależało. Czy mogą być to dwa, czy mogą być to cztery. Wszystko także, także zależy od tego, ile macie miejsc, jakie macie ładownice, czy macie na trzy, czy macie na sześć. Ja os-, ja osobiście na sobie noszę dwanaście magazynków plus dwa dodatkowe podpięte i jeszcze trzy, yy, na plecach dla innego operatora. Także tych magazynków jest dosyć sporo i tak jak mu mówiłem, ja polecam tylko i wyłącznie Castellany. Są to zajefajne magazynki, dobrej jakościowo kulki i taki zestaw moim zdaniem, po-, w taki zestaw moim zdaniem powinniście zaopatrzyć się na sam początek.
To już wszystko w dzisiejszym materiale. Od razu chciałbym zaprosić Was na kolejne filmiki, recenzje oraz testy, a także nie zapomnijcie oczywiście zasubskrybować mojego kanału, klikajcie w dzwoneczek tak, aby nie ominęły Was żadne nowości. Oczywiście możecie również odwiedzić stronę Patronite, gdzie możecie w bardzo prosty sposób wesprzeć moją działalność. Wszystkie przydatne linki znajdziecie w opisie filmiku. To wszystko na dzisiaj. Na razie, trzymajcie się.